Siemano, witam was w Geometry Dash, czyli w grze, gdzie jestem kostką i muszę przechodzić levele, tyle rozumiem. sto dziewięćdziesiąt, nie wiem, jakieś dziwne liczby. Level editor, character select, mogę sobie zmienić luda. Dobra, niech będzie taki. Tutaj trzeba mieć hajs, dobra. Sklep, tu też nic nie ma, bo nie mam. To zaczynamy grę. Z-, na początek najłatwiejsze. Dobra, powoli coś tam ogarniam. Dobra. No dobrze mi idzie. Oki, oki, oki. Dobra, koniec. Udało się. Ja jestem jakąś rakietką. Aj. Dobra, to się pode mną zapada. No nie idzie mi aż tak źle. O, tu jakaś moneta, to jadę po... pięćdziesiąt jeden, przynajmniej pobyłem pięćdziesiąt. No to again. Dobrze. No raczej nie wyszło, no. Mam nadzieję, że uda mi się przejść tą pierwszą krainę. Bo nie jest ona aż taka duża, jak widzę. Ale leci. Trudno się skoncentrować. O, prawie mi spadł. To już teraz muszę tym razem uważać. Ale muszę zebrać tu monety. Dobrze. Tutaj, tutaj. O, tu już się robi coraz trudniej. No, coś czuję, że na tym czymś utknę. No i nie będzie zbyt wesoło.
Oki. Dobra. Też czuję, że tak długo nie przetrwam. Oki. Jest? Mam monetę. Dobrze? Uda mi się. Ale się w to wczepiłem. No nie mogę teraz przegrać. To już chyba koniec. Dobra, nie wiem, czy to koniec, ale powinien już być. Wytrzymaj! Dobra, udało mi się. Studio. Ach, aż mnie oczy bolą. Udało się. Mamy pierwszą krainę zrobioną. Sprawdźmy też to. Level editor, create day, search, nie wiem. O, Skibidi Toilet. Or. Tutaj może coś. Mogę spróbować w takim razie. Play. No aha. Small flies. La rakieta. Titan Speakerman Infected. Co to w ogóle jest? Co to już koniec? Nawet mnie nie widać. Mogę umrzeć? Angel Toilet. Sink Texture. Black Toilet. Mulpan Toilet. A Toileta. Stickman Toilet. Hog Toilet. Massive Toilet. Hydra Toilet. Spider Toilet. Robber. Mol, Holy Moly Toilet. Glitch Toilet. D J Toilet. Camo Toilet. Soldier Toilet. P P P Strider Speaker. Fly Speaker. Titan Speaker. Titan Cameraman. Strider. Titan T Titan Phoneman. Big Strider Camera Big Phoneman. Ile tego jest? No ty, hej. Co jest? Ile tego jest? To będzie długo trwać. Chyba będę musiał z tego wyjść po prostu. To są po prostu wszystkie postacie. Mam nadzieję, że już nie będzie. Fly laser.
Toilet. Man, South Toilet. Już koniec. Dobra, ale to dość ciekawe. Tutaj są w czołgach. Secret Room Bears. To nawet nie jest już Skibidi Toilet. Wreszcie się skończyło. Dwie minuty. No nieźle. Tu było pokazanie wszystkich toalet. I jeszcze były nazwane w ogóle. Wszystkich tak wszystkich. Skibidi Toilet jeden. To jest dość trudne, więc może też, ale bardzo krótkie. To jest to trudne? Oki. Warp speed. Może jeszcze jedno i wrócimy do tych normalnych, co? Krysyk. Toilet. Szukajmy czegoś krótkiego. Short to jest krótkie. Znowu to jest po prostu jakaś scenka. Dobra, nie rozumiem trochę. Dobra, ostatnie jeszcze. Może coś znajdę takie Skibidi Toilet inne, bo tu jest tylko Skibidi Toilet. Tu jest dwa oki. Hospital. No wreszcie coś ja robię. A, klocek jest nade mną i nie mogę nie skakać. No przynajmniej ja jestem. A, to jest ten Skibidi Toilet dwa, pamiętam. Dobra, wróćmy teraz do normalnych gier, bo to już psuje mi mózg. Teraz lecimy. Steel Magnes. Bakont. Co to jest? Odbijamy się? No widzę, że tak. O, tutaj nie mogę się dać. Dobra, tu trzeba skok. Kurczę, znowu. Muszę uważać. Coś się tak psuje. Wy też to widzicie? Czy to ma być tak specjalnie? Albo mi się coś psuje w mózgu. Od tych szybkich, ruchliwych rzeczy.
Yy, dobra, była moneta, ale już nie miałem czasu. Może wziąłem drugą. Znowu latam. O, tu coś jest, monetka. Dobra, mam, zebrałem bezpieczną. Aha, wpadłem na jakieś kolce. Lecimy. O, może teraz? Dobra, mam szansę na przejście tej krainie. Ej, nie wiem, czy tego nie schrzanię. Dobra, muszę... Dobrze, dobrze! Jest. Ło, ale to jest trudne teraz. I co będzie? Dobra, stop. To już koniec? Zostać... I nie wyszło na się kończyć. Nie, to nie koniec. Przynajmniej będę miał jedną monetę. Co? O nie, tylko nie na samym końcu. Niedługo może zrobię kolejny odcinek z Project Playtime, jak będziecie chcieli. Ale na razie to musimy się skupić, żeby przejść to. Tą zacznę. Mam nadzieję, że już zdążę to przejść, zanim ten mózg po prostu. O nie, to jest ten najtrudniejszy moment. Dobrze. Dobra, na dół, na górę. I pyk. No mam nadzieję, że teraz mi tego nie schrzanię. Bo to by nie było zbyt fajne. Chrzanić coś w takim momencie. To już koniec. Na serio? Dobra, spróbuję jeszcze jeden raz. No nie! No na serio?
Mnie ręka boli. Mam nadzieję, że to przejdę. Od tego klikania. Hmm. Dobra. Dawaj. Dawaj tutaj. Kurde, nie wziął. Dobra, najwyżej będzie bez. No tu. Nie chrzan tego, nie chrzan tego, nie. Nie, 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 nie. Dobra, ostatni raz próbuję. Ale może zdobędę przynajmniej gwiazdę. Jej. O. No nie wierzyć. Tak mnie już boli ręka, tak się zmęczyłem, ale dla was muszę przejść tą krainę w końcu. Ech. Dobra, spróbuję jeszcze ostatni. Albo po prostu muszę się poddać. Ech. czternasta minuta filmu, a ja dopiero w drugiej krainie. No słabo, no ale cóż. Jestem pierwszy raz, to i tak dobry jak na mnie. Dobra, jak się z tego wychodzi. Sorry, ale już nie dam rady, kręci mi się w głowie. No prawie się udało. Dobra, sprawdzę jeszcze daily, open i co w skrzyni? Jeden diament i czterdzieści punktów. Duża skrzynia. O, nawet jakiś kryształ. Dobra. Żegnam się, pa.